Dzień dobry. Dzień dobry. Nagrywam wam live'a. <clears throat> Może nie live'a ogólnie. Ale nagrywam po to odcinek, żeby... A w ogóle dzień dobry, widzowie. Bo tak troszkę się czasu nie widzieliśmy. Co prawda. Więc postanowiłem nagrać filmik. Mogę do 5 godzin nawet nagrywać, nawet do 100, bo to jest zwykłe nagrywanie, potem ja to wszystko przesyłam na YouTube'a. Jeśli się będzie dało, to ten. To widzowie, no wiecie, no może się będzie dało, to wam prześlę na YouTube'a. Więc no. Nie no, na 100% będzie. <clears throat> A ja się sam nagrywam, ale ja to potem prześlę. Dobra, więc co ja tu miałem wam zrobić? Tak. Nie wiem. Nie wiem akurat. Dobra, na pewno nie będziecie chcieli jak będę grał na konsoli, bo to was znudzi. Ale co by was tu tak pointeresowało? I widzowie, jak będą komentarze, no to napiszcie mi, co wy lubicie, albo co tam, czy bym nagrywał coś na FIFA, bo ja mam konsolę do płyty. Więc no, napiszcie mi. Ja już kończę, bo jak będą komentarze, to ja ten filmik wrzucę, ale tak to mi napiszcie, ok? Pod tym filmikiem. Dziękuję.